Witam wszystkich. W poprzednim odcinku pokazywaliśmy Wam zabezpieczenie nici w sposób oklejania z pomocy taśmy papierowej i taśmy elektroizolacyjnej. W dzisiejszym pokażemy Wam zabezpieczenie nitek z pomocy sztyftu do nici Colourlock. Wykonujemy przygotowania powierzchni i następnie aplikujemy sztyft na nić. Robimy sobie teścik, jak pojawi się nam ten materiał z aplikatora, czyli musimy przekonać się, że on jednak tam jest. Aplikujemy sztyft w taki sposób, żeby nie ubrudzić skóry, ponieważ w tym miejscu, gdzie ten sztyft nam wystąpi na skórę, farba nam może nie przykleić się. Delikatnie zabezpieczamy każde przeszycie. Po zabezpieczeniu nici sztyftem wykonujemy kolorowania. Staramy się też nie natryskiwać farbę bezpośrednio na samą nitkę, czyli omijamy tą nitkę, natryskując tą farbę raczej na skórę. Odkurz, który trafia nam na nici, łatwo później będzie ściągnąć sposobem mechanicznym. W następnym pomalowaniu zabieramy się za mechaniczne wyczyszczenie tej nici, czyli chodzi o skrobaniu tej farby z pomocy na przykład szpachelki, z pomocy takiego narzędzia. Generalnie nie musi być to jakiś zbyt ostry przyrząd, tak żeby nie przyciąć albo nie poszarpić tą nitkę. Czyścimy tą nić skrobając szpachelką w jednym kierunku. Staramy się tą nić nie zmychacić i pojedyncze przeszycia uwalniamy od nadmiaru tej farby. Chwilę mi to zajęło, ale teraz już widać, że ta niteczka jest jednak w jasniejszym kolorze, czyli odpowiada temu, co było kiedyś w oryginale. Dla uzyskania lepszego efektu warto też zastosować pad cztery tysiące i przycierając tą niteczkę w jednym kierunku uwolnić od większej ilości farby. Czyszczenie nici od farby wykonujemy od razu po kolorowaniu. Nie staramy się nie pozostawiać tą nitkę brudną na trwały czas, ponieważ farba wchłonie się w głęb tej nici i nie ułatwi nam wyczyszczenia na pewno. Przed nakładaniem top coatu oczywiście to robimy, więc top coat nakładamy na samym końcu. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie nici z pomocą tego sztyfta, z mojej strony to wszystko, więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wszystkiego dobrego, do następnego.